Jest tu ktoś? Yy... Ej, zobacz tam. Tam masz normalnie ślady krwi. I to takiej rozlanej, dosyć świeżej. Ja jestem pewien, że to jest krew. Wchodzimy do kolejnych łazienek. No tego się nie spodziewałem. Zauważcie, że tutaj jest zapalone światło. Czyli wychodzi na to, że obiekt jest pod prądem, a teoretycznie pod prądem być nie powinien. Mamy gości. A... Co jest? Słuchajcie, dzisiaj eksplorujemy opuszczoną restaurację. I problem jest tylko taki, że była już jedna próba eksploracji tego miejsca e, mojego znajomego, którego tutaj właśnie złapał alarm. <laughs> Dlatego znajomy, słuchajcie, siedzi przed restauracją, bo nie do końca wierzy w to, że tutaj nic się za chwilkę nie odpali. E, jak coś widzicie, że jest dużo naklejek właśnie ochrony, że obiekt jest chroniony. Ogólnie jest dosyć łatwo dostępny. E, no ale ja tu żadnych czujek nie widzę, słuchajcie. No, jeśli tu miałoby coś zawyć, to już by zawyło raczej. Kamer też nie widzę. Eee, także no... Jeszcze tutaj trzeba po tych rogach patrzeć. A coś tutaj jest. Coś tutaj jest po lewej stronie na górze. Eee, tylko że to nie jest raczej czujka, a bardziej kamera. Nie wiem, czy to widzicie, o tam. Jest kamera. Jest kamera i ta kamera wygląda na dosyć nową. Także to może być jedyny problem. Ale czujek tutaj nie ma. Jest szansa, że po prostu czujki, które tutaj były, zostały zdemontowane. Ogólnie dzisiaj zwiedzamy, słuchajcie, opuszczoną restaurację. Restauracja, która przeniosła się w zupełnie inne miejsce, ale również w mieście, w którym jesteśmy. Słynęła głównie z urządzania imprez okolicznościowych, z cateringu. No i ogólnie cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem w okresie działalności. Też jak sami widzicie, jest w dosyć ruchliwej okolicy. Dobra, zobacz, pokażę Ci tylko jedno miejsce.
Schodź za chwilę. Zobacz, tutaj jest jedno takie miejsce. Po lewej stronie na górze masz kamerę. Tylko powiedz mi, czy to jest kamera, która tutaj już tutaj była, czy nie? Zobacz, widzisz?
Taka co była.
Ona była?
To, to stara taka, nie?
Ona nie jest działająca.
Nie, no nie jest dołożona pewnie.
No dobra. A ja jestem w szoku, że tu nikogo nie ma. W sensie, jak sami widzicie, sam obiekt jest całkowicie wypruty. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, to miejsce jest opuszczone już od ponad roku. Od ponad roku kamer nie ma, czujek nie ma. Ale dosyć ciekawie jest urządzone, w sensie fajnie wyglądają te wszystkie ściany, te malowidła na szybach. A tutaj chyba się nie da tego otworzyć, musimy wejść od drugiej strony. Mm. Też fajne jest to, że miejscówka nie została całkowicie zniszczona przez właśnie wandali, bo jak widzicie, nie ma w ogóle żadnych graffiti na ścianach. <laughs> Najciekawsze, co do tej pory tutaj znalazłem, to, to to coś na ścianie, jakąś taką wielką mordę. <laughs> Śmieszne to dosyć. Tam jest chyba zejście na dół. Tutaj ktoś się dobrał, słuchajcie, do gaśnicy. Tutaj musiało być fajne wyjście. A, można sobie tutaj pewnie było stanąć z kawką, podziwiać całą tą zieleń poza oknem. No, niestety aktualnie już tutaj nic specjalnego nie znajdziemy. Żadnych stolików, żadnych krzeseł, chociaż nie mówmy nigdy, ponieważ jeszcze nie byliśmy na dole. A przeważnie jest tak, że właśnie na tych dolnych piętrach, w podziemiach można znaleźć najciekawsze elementy wyposażenia.
Tam jest czujka, ale na rogu, po środku.
Gdzie jest czujka? Gdzie?
Tu po środku. Ciekawe, czy działa.
Gdzie jest czujka? Czekaj.
Na środku, nad drzwiami.
Aha, to jest czujka?
No?
A to nie jest przypadkiem e, ten taki czujnik antydymowy bardziej?
Nie, to jest normalna czujka, taka nowa. Taka jak tutaj, ale ta nie działa, więc...
A tutaj już troszkę bardziej zachowane. Tam, tam była kuchnia, zobacz. Jest kuchnia, jest ten, to okienko do wydawania posiłków. Cio? Coś słyszałem.
Nie, to ciężarówka właśnie.
Co?
Ciężarówka.
A mi się wydaje, że coś na górnym piętrze może być. Znaczy nie chce mi się wierzyć, że tutaj po prostu jest tak pusto, nie? Jest tu ktoś? I tutaj, słuchajcie, już trzeba być trochę ostrożniejszym. O, te czujki przeważnie są tak sprytnie zamontowane nad wejściem, aby niekoniecznie było je widać. Tutaj po prawej stronie macie włączniki, chyba światła, weranda, hotel. Tutaj jakieś piękne malowidło. O, ptaszek, <laughs> się wystraszyłem. Eee, malowidło, słuchajcie, i wchodzimy do łazienek chyba. Oż kurwa. Co to jest?
To nie działające?
To jest takie, wiesz, jak te wszystkie tutaj.
Myślisz? No zobacz, jak to jest podpięte. No dobra. Liczę, że jest niedziałająca. Jesteśmy, słuchajcie, teraz w jakimś takim magazynku bardziej. E, magazynku, który prowadzi do kuchni. E, Ej, zobacz tam. Tam masz normalnie ślady krwi. I to takiej rozlanej i dosyć świeżej. Ja jestem pewien, że to jest krew. Tam. To jest krew.
Ta kamera i tak jest w drugą stronę, jak coś.
Co?
Kamera w drugą stronę jest, tak.
Ej, teraz trochę ci powiem, że mam lekkiego stracha, bo... No chyba sami widzicie, to wygląda jak krew i to raczej jest krew.
Może coś, ktoś coś, wiesz, kradł.
O, mam lekkiego stracha teraz, ci powiem. Oż kurwa. Zobacz, ile tu jest tej krwi. Ty. Tu, tu, to nie jest normalne. Zobacz, tu masz ślady krwi, tu masz ślady krwi, tu masz jeszcze więcej krwi. A, I ta krew, słuchaj, w środku tego wszystkiego leży kawałek szkła. Mam tylko nadzieję, słuchajcie, że... Co to było?
Nie, nie. No.
Coś słyszałem tam.
Ja to.
Ty weź od drugiej strony, trzeba to zobaczyć. Bo stary, to jest dziwne.
No, więc to może szybek ktoś rozwalał. Się pokaleczył.
No możliwe. Miejmy taką nadzieję, że to jest po prostu wynik czyjejś głupoty. Może, tak jak kolega mówi, jakiś wandal chciał rozwalić szybę i się po prostu pokaleczył już szkłem. No ale to wygląda naprawdę strasznie i naprawdę jestem, wydaje mi się tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że to jest prawdziwa krew. No, tu była kuchnia. Tu była kuchnia. Co robisz?
Jestem na kuchni.
Tu była kuchnia, słuchaj, tu pewnie wydawali posiłki. Aha, dokładnie, tam jest okienko.
No to, to wiesz co, to ktoś szybę wybił i się pociął.
No tak, pewnie tak. No ale naprawdę coś takiego znaleźć na urbexie. Tutaj musiał być wielki piec.
A, gdzie smażyli mięsko. Mamy windę kuchenną, a także <laughs> jeszcze pojemnik po jakimś chrzanie chyba. Kaloryfer oczywiście już zdjęty, pewnie ci złomiarze do tego chcieli się dobrać. Mm. No i co? Schodzimy chyba niżej. Powiem ci, że z każdym kolejnym pomieszczeniem jest coraz ciekawiej tutaj. Co?
Zobacz, ten jest...
Co?
Jeśli nawet byłoby coś, to jak odłączyli prąd któregoś dnia, to wypięli cały ten.
No. Aha.
Myślę, że cała ta jest.
No czyli raczej mamy pewność, że prądu tutaj raczej nie ma.
Już.
Już. Bo prąd był.
Wyłączony. A wtedy jak byłem, to prąd się został odpalił. Chyba że przyjechała policja ostatnio, to wyłączyli wszystko.
No wiesz, pewnie... Znaczy, ja mam taką teorię, że po prostu to miejsce jest ogólnodostępne teraz, tak? Więc w sumie nie ma tu już za bardzo co ukraść. Jedynie jaką...
Zniszczyć.
No, zniszczyć i ukraść. Tu jest chyba czujka.
No to już tamte też były wszystkie.
No, nie działa już, nie? Jedyną wartość, jakie to miejsce może jeszcze mieć w sobie, to po prostu schronisko dla bezdomnych, takie miejsce do noclegu. Eee... <laughs> Tu w ogóle zobacz, ciekawy widok. Po prawej stronie masz taki mały składzik i wszystkie czujki tak naprawdę są powypinane.
Człowiek.
Wszystkie, no może tutaj jeszcze jedna jest, ale ktoś po prostu chamsko te czujki powymontowywał i sobie tutaj położył w jednym miejscu. No dobra, to co? Mamy do sprawdzenia jeszcze górne piętro i mamy do sprawdzenia jeszcze dół.
A tu nic nie ma.
Eee...
Lepiej górę, bo mówię, bo na dole na szyjkę złapała, nie?
Najpierw góra?
Tamtym razem.
Aha. Okej, no to dół sobie zostawimy na później, jak mówisz. I polecimy na górę. Tutaj ptaszkowi się już chyba nie udało za bardzo stąd uciec. Mam nadzieję, że nam się uda, jak kogoś tutaj przyłapiemy. No dobra, to co, widzowie, wchodzimy na górne piętro. Ja obstawiam, że na górze będziemy mogli znaleźć jakieś e, miejsca, miejsca noclegowe bezdomnych.
Część hotelowa.
Tak obstawiam. Najprawdopodobniej. Mam tylko nadzieję, że tu nikogo nie będzie. Cio. Chociaż z drugiej strony...
W dzień to jest, może ich nie być. Bardziej bym się obawiał wieczorami.
Chociaż z drugiej strony zauważ, że ta podłoga jest strasznie skrzypiąca. Więc jeśli nawet ktokolwiek miałby tu być, chociaż nie, to już jest... E, tutaj jest już jest normalna, ale gdyby ktoś był w tym przedpokoju, to na pewno byśmy go usłyszeli.
Ja się trochę cykam, powiem ci. Tutaj łazić. Bo tu jest strasznie dużo tych kątów. Różnych ścian. I powiem ci, że tutaj <laughs> naprawdę e, za każdą ścianą ktoś może stać. O, tutaj dosyć ładnie zachowana łazienka. Już tylko sprawdzę. Dobra, tutaj czysto. Czysto, czysto, czysto. Tak, górne piętro zdecydowanie lepiej zachowane od tego dolnego. Mamy jeszcze żyrandole. Mamy naprawdę dosyć ładną łazienkę. Zwróćcie uwagę, prysznic, wszystko jest na miejscu. Także aż jestem ciekawy, jak wygląda piwnica. I zobaczcie, kolejna łazienka. Równie ładnie zachowana. Mm. A tutaj jakaś taka troszkę większa sala, wydaje mi się, jakaś taka może mini bankietowa, coś takiego. Ogólnie w tym miejscu można było organizować sobie różne imprezy okolicznościowe, na przykład urodziny, imieniny, a nawet można byłoby sobie to miejsce wynająć na salę weselną. Także zainteresowanie tym miejscem, z tego co czytałem różne opinie na temat właśnie tego obiektu, było dosyć spore. A i również dosyć spore było oburzenie ludzi, którzy tutaj lubili przyjeżdżać, z nimi, którzy się dowiedzieli, że po prostu to miejsce jest, będzie zamknięte za jakiś czas, a dokładnie zostanie przeniesione gdzie indziej. Dobra, tutaj mamy kolejne pomieszczenia i z tego co widzę również są puste. Tutaj jeszcze zachowała się dosyć ładna firanka. Kolejna łazienka. Kolejna łazienka, słuchajcie, w dosyć dobrym stanie. Naprawdę jestem w szoku. Ogólnie obiekt znajduje się w centrum miasta, a jestem na sto procent pewien, że już tutaj okolicznych mieszkańców obeszła informacja, że stoi on zamknięty. Ale mimo to jest, słuchajcie, nadal jakby nienaruszony przez wandali. No nie wiem, czy wy na przykład podczas tego oglądania tego materiału widzieliście gdziekolwiek jakiś mazak, jakiś, słuchajcie, graffiti? Bo ja na przykład nie. Co oczywiście jest dobrą informacją. I miejmy nadzieję, że tak ten obiekt się zachowa jeszcze długo. <laughs> Wiesz co ci powiem? Wychodzi na to, że najlepiej zachowane tutaj są łazienki. Bo one nadal mają te lustra, mają prysznice <laughs> i tak naprawdę są zupełnie nienaruszone. Bo te wszystkie inne pomieszczenia są puste.
No to mi się wydaje, że właściciel ten, właściciel popilnował wszystko.
No dobra, słuchaj, no to ta góra jest jako tako sprawdzona, wydaje mi się.
Chyba że ten strych podejrzysz.
Nie ma co chodzić tam po tych... A, mamy i strych, no to może być ciekawe.
Może być ciekawe, ale może być też ryzykowne. Jeśli tutaj ktoś siedzi. W ogóle nie wiem, czy mi się tylko tak wydaje, ale mam wrażenie, że tu jakieś mogło się kiedyś palić.
Nie wiem, że jest mało umysł, wiesz.
Dało. Myślisz, że zajrzeć tam? A trochę się cykam. Powiem ci.
To dlatego we dwóch jesteśmy. Co?
Ta, to jest pusto. Jest strasznie dużo jakiegoś okablowania. Tam są jeszcze drzwiczki na wyjście na dach, ale ogólnie jest strasznie pusto, a powiedziałbym, że jeszcze cieplej. Co? Co? Co jest? Co?
Jakaś babka z kimś gdzieś, a widzisz, patrzą mnie. Ale może tak się ciekawe, się patrzą.
Mamy gości. A, co jest?
I chodzisz innym oknem, zobaczymy.
Powiedz mi, czy my nie możemy zwiedzić jakiegoś urbexu bez przypału?
Ona co robi stary?
Nie ma jej.
Nie ma, nie ma, nie
Dobra, to dawaj szybko na dół.
Był tutaj, nie?
Został nam dół, słuchajcie.
Zabieramy.
Lekki przypał tam z jakąś kobietą zainteresowaną urbexem. Może chciała zwiedzić, nie wiadomo. I teraz schodzimy do ostatniego piętra. Piętra niższego, które powinno być, no wydaje mi się, rakietą. Powiedz mi, w którym miejscu za zaświeciła się ta czujka? Tak, tak po prostu z ciekawości.
Przy drzwiach.
Tutaj gdzieś?
Nie, ona się, bo my z tamtej strony weszliśmy.
A cześć, a... Nie no, czysto chyba jest. No, to jest taki mały, wiesz...
Jak jak daj mi spojrzeć, ciekawe się.
Czuć, ogólnie czuć, słuchajcie, straszną wilgoć.
I olej.
Czuć wilgoć, czuć olej.
To są łazienki.
Nieupoważniony wstęp wzbroniony. Mamy łazieneczki. Troszkę w innym stylu niż te na górze, ale równie ładne. <laughs> Powinniśmy zostać ekspertami opuszczonych łazienek.
O, tutaj też piękny okaz łazienek. Są mi kibelki. Tutaj ktoś tam już próbował coś wymontować. Pięknie. No, co to było?
Ja.
Ty, poczekaj. Ale jaja, zobacz na to. Światło tu się zapaliło.
Co?
Szedłem i światło się zapaliło. Ty.
A cały budynek miał być bez prądu.
Jest tam coś?
Jakieś korytarze.
No dawaj.
Ja mogę jeszcze światło iść.
No coś zawyje. Coś czuję. Coś czuję, że zaraz tu będzie jakiś wielki huk i hałas. Oj, śmierć.
Śmierdzi olejem.
Tak, oni tutaj trzymali te wszystkie e, produkty. Po lewej stronie. Tutaj kolejne przejście. No podziemia są dosyć klimatyczne. No.
Wygląda jak rampa do przeparzania.
Poczekaj, poczekaj. Ty. Zobacz, zobacz to. Tutaj po lewej stronie masz taką wielką rurę. Tak mi się wydaje, że to jest jakaś rura, wiesz, od wody. I zwróć uwagę, że cała ta rura jest znowu we krwi. Widzisz? To samo, co było piętro wyżej, że mieliśmy, słuchajcie, masę krwi na podłodze, to tutaj jest jeszcze więcej tej krwi, tylko na tej rurze.
Mhm.
I tutaj, słuchajcie, naprawdę zaczynam się zastanawiać, o co tutaj chodzi z tą krwią. Czy przypadkiem w tym miejscu nie ma jakichś, słuchajcie, dziwacznych obrzędów? Na przykład satanistycznych, co?
Dobra jest.
No jeszcze rozumiem, tam na górze ktoś mógł się pociąć tym szkłem, ale tutaj cała rura we krwi, no jest to dosyć podejrzane. No, powiedz mi. No?
A tu nie wchodź.
Czemu?
Bo tu jest prąd.
Skąd wiesz?
No widzę, się świeci wszystko.
Aha. Tutaj mamy prąd. To nie będziemy tutaj wchodzić. Ogólnie zobacz, te kamery jakie są powykręcane. W ogóle mi się wydaje, że to jest atrapa.
Nie no, to wygląda normalnie. Ta czujka też po lewo, ale też nieaktywna jest, widać?
Znaczy, powiem ci tak. Mm. Dobra, nieważne w sumie.
W sumie wychodzimy, więc jakby...
A co to jest do cholery to?
Jakiś agregat chłodniczy zdjęli.
Możliwe, no, jakiś agregat. Gdzie to jest wyjście?
Tutaj.
Czekaj, tutaj mamy jeszcze jakieś pomieszczenie, tu mamy chłodnie. Właśnie zastanawiałem się, gdzie są chłodnie, a odpowiedź jest, że chłodnie są na samym dole, na końcu korytarza. Dobra, to kierujemy się do wyjścia. A dosyć klimatyczne były te podziemia, powiem szczerze. Zastanawiające, że pełno krwi było wszędzie. Tam coś jeszcze jest?
Nie, to jest to, co byliśmy, to było tak.
Okej. Tu mamy Całkowite zalanie. No nic, kierujemy się do wyjścia. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mimo że obiekt był no dosyć wypruty ze wszystkiego, co można byłoby tu znaleźć w takiej restauracji, to i tak mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek. E, Mnie najbardziej zastanawia, dlaczego, słuchajcie, tu jest tyle krwi e, na tym urbexie. E, No i co? Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zostawicie subskrypcję, napisaliście w komentarzu, no nie, na przykład dosyć dziwny urbex, to przypnę Wam serduszko i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku na moim kanale. Do usłyszenia. <laughs>